Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
Pamięć o drugiej wojnie światowej w Polsce nie jest jedynie zbiorem dat, faktów i nazwisk. To żywy organizm, który oddycha w przestrzeni publicznej, w kulturze, w rodzinnych opowieściach i w symbolach, które przez dziesięciolecia nabierały znaczeń. Widać ją na ulicach, w muzeach, na cmentarzach, w filmach, w rocznicowych uroczystościach i w drobnych gestach ludzi, którzy zapalają znicz pod tablicą, mijając ją w drodze do pracy. Ta pamięć nie jest jednolita, zmieniała się wraz z epokami, polityką, pokoleniami. Ale jedno pozostaje niezmienne – potrzeba, by nie zapomnieć. W pierwszych latach po wojnie pamięć była chaotyczna, spontaniczna, często prywatna. Ludzie wracali na miejsca egzekucji, stawiali krzyże, układali kamienie, wieszali kartki z nazwiskami poległych. Władza komunistyczna próbowała tę pamięć uporządkować, a właściwie podporządkować. Wiele miejsc pamięci zostało oficjalnie oznaczonych, ale równie wiele, zwłaszcza tych związanych z Armią Krajową, polskimi siłami zbrojnymi na Zachodzie czy ofiarami Sowietów, było przemilczanych. W tym kontekście narodził się jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli pamięci – tablice Karola Tchorka. Ich charakterystyczny krzyż maltański i surowa forma miały być uniwersalne, pozbawione politycznych odniesień. Tablice te pojawiały się w miejscach, gdzie Niemcy dokonywali egzekucji, często w samym sercu Warszawy. Przez lata stały się niemym świadkiem historii, a jednocześnie elementem miejskiego krajobrazu, który wielu mieszkańców mijało bezrefleksyjnie. Dopiero współczesne inicjatywy zaczęły przywracać im znaczenie, dodając kontekst, opowieści, zdjęcia, świadectwa. Dzięki temu tablice Tchorka przestały być tylko kamieniem, stały się bramą do przeszłości. Krzyże, które pojawiały się w miejscach pamięci, miały jeszcze bardziej osobisty charakter. Często były stawiane przez rodziny, sąsiadów, świadków wydarzeń. W czasach, gdy oficjalna narracja była kontrolowana, krzyż stawał się symbolem sprzeciwu wobec zapomnienia. W wielu miejscach krzyże były usuwane przez władze, ale ludzie wracali i stawiali je ponownie. W latach osiemdziesiątych krzyż stał się jednym z najważniejszych symboli oporu, nie tylko religijnego, ale moralnego. Po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku krzyże zaczęły pojawiać się w przestrzeni publicznej w sposób bardziej otwarty, na pomnikach, tablicach, cmentarzach wojennych, w miejscach bitew i egzekucji. Każdy z nich niósł inną historię, ale wszystkie mówiły o tym samym, o potrzebie pamięci. Rocznice stały się rytuałem, który porządkuje pamięć zbiorową. pierwszego września, siedemnastego września, pierwszego sierpnia, dwudziestego siódmego stycznia te daty wracają co roku, niosąc ze sobą emocje, wspomnienia i refleksje. W czasach P R L u rocznice były często narzędziem propagandy, ale mimo to ludzie potrafili nadać im własny sens. Uroczystości pod pomnikami, msze, marsze pamięci, spotkania kombatantów, wszystko to tworzyło przestrzeń, w której historia stawała się żywa. Po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku rocznice zyskały nowy wymiar. Stały się okazją do edukacji, do rozmowy o historii, ale też do sporów o to, jak ją interpretować. Każde pokolenie patrzy na te daty inaczej.
Dla jednych to wspomnienie osobistych tragedii, dla innych lekcja, której nie wolno zapomnieć. Rocznice są jak puls narodu, powracają regularnie, przypominając, że przeszłość jest częścią teraźniejszości. Filmy o drugiej wojnie światowej odegrały ogromną rolę w kształtowaniu pamięci. W pierwszych latach po wojnie dominowały produkcje, które miały budować nową tożsamość państwową. Zakazane piosenki, Kanał, Lotna – te filmy nie tylko opowiadały historię, ale ją interpretowały. Wajda stworzył wizję Powstania Warszawskiego, która na dekady stała się częścią zbiorowej wyobraźni. W kolejnych latach kino wojenne ewoluowało. Pojawiły się filmy bardziej osobiste, bardziej krytyczne, bardziej dokumentalne. Eroikę, Katyń, Miasto czterdzieści cztery, Powstanie Warszawskie, każdy z nich wnosił coś nowego. Współczesne produkcje korzystają z technologii, które pozwalają odtworzyć przeszłość z niezwykłą dokładnością. Kolorowane archiwalia, rekonstrukcje cyfrowe, nar z perspektywy cywilów, to wszystko sprawia, że pamięć staje się bardziej dostępna dla młodszych pokoleń. Pamięć o drugiej wojnie światowej żyje także w przestrzeni codziennej. W nazwach ulic, w muralach, w małych pomnikach, które mijamy, nie zastanawiając się nad ich historią. W szkołach, gdzie uczniowie przygotowują projekty o lokalnych bohaterach. W rodzinnych opowieściach, które przekazywane są z pokolenia na pokolenie. W internecie, gdzie powstają archiwa cyfrowe, mapy pamięci, projekty edukacyjne. W mediach społecznościowych, gdzie młodzi ludzie tworzą własny język pamięci, czasem uproszczony, czasem kontrowersyjny, ale zawsze świadczący o tym, że historia nadal ich dotyczy. Pamięć i symbole drugiej wojny światowej nie są więc martwym dziedzictwem. To żywa tkanka, która zmienia się wraz z nami. Tablice, krzyże, rocznice i filmy to tylko narzędzia, ważne, ale wtórne wobec tego, co najistotniejsze, potrzeby, by pamiętać. Bo pamięć nie jest tylko wspomnieniem przeszłości. Jest także ostrzeżeniem, lekcją i fundamentem tożsamości. Dopóki istnieją symbole, dopóty istnieje pamięć. A dopóki istnieje pamięć, dopóty historia nie zostanie zapomniana.
Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w tobie zmienić.